Cześć widzowie, cześć zeciarze. Słuchajcie, następny filmik z serii Jak nie wrąbać się na minę przy kupnie motocykla. E, tym razem jedziemy obejrzeć motocykl dla mnie. Jest to Kawasaki Z dziewięćset, najnowszy model, czyli e, dwa tysiące dwudziesty. Motocykl jest wystawiony za dwadzieścia sześć i pół tysiąca złotych. Jest po delikatnej wywrotce na lewą stronę, e, czyli e, jest delikatnie zdarty. E, zobaczcie sobie zdjęcia, tutaj Wam się teraz przewiną na ekranie. Tak to wygląda. Sprzedawca zapewnia ogólnie, że, że tylko to jest jakby usterko, tylko, tylko taka usterka występuje w tym motocyklu. Cena jest, można powiedzieć, bardzo atrakcyjna, <clears throat> dlatego no, zamierzam przejechać w sumie dwieście kilometrów ponad po ten motocykl, zobaczyć co, co z nim jest nie tak. Jeżeli będzie wszystko ok, to zamierzam go kupić, to znaczy kupić, no, wpłacę zaliczkę i przyjadę po niego za kilka dni, bo motocykl nie jest jeszcze zarejestrowany w Polsce. E, także będziecie, będziecie widzieli, tak jak zawsze, z takiej typowej perspektywy, e, czyli już na, na miejscu założę kask, kamerkę, przejedziemy się tym motocyklem kawałek, e, no i zobaczymy, co tam w trawie piszczy. E, ja mam taką nadzieję, że, że motocykl będzie, tak jak zapewniał sprzedawca, w super stanie technicznym. No i nie ukrywam, no to jest jednak takie moje małe marzenie, te Kawasaki Z dziewięćset. Także no, mam, miejmy nadzieję, że się spełni. No nic, dobra, no to w takim razie teleportacja e, i widzimy się już u właściciela, e, kiedy, kiedy będę przeprowadzał jazdę testową.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.
Myślę, gdzie by się tu przejechać.
Do końca drogi z powrotem. Aż do asfaltu.
Jest tu jakaś taka prostsza, prosta ogólnie?
Tyle co tutaj jest, to wystarczy. Klienci jeżdżą piętnaście lat i im starcza. Do końca drogi, do asfaltu.
No. Dobra.
Czyli ma pan tam, aż się kończą te latarnie. Przejechać się śmiało na wolnych obrotach, wszystkie biegi wrzucić, przejechać się.
Spoko.
Tyle co tam do wyczucia, to wystarczy na pewno.
Manetki grzane działają?
A nie wiem nawet, nie wiem, ja tam się tam nie sprawdzam, bo yy... to nóżka jest.
Tak, tak. Zastanawiam się, czemu się check engine świeci.
No tak, no. Motocykl wystawiony za dwadzieścia sześć tysięcy, tak jak powiedziałem. Dziwne, bo check engine się tu pali. Niepokoi mnie to trochę. Jest po szlifie delikatnym. Oj, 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 no ciekawe, ciekawe. Co mi się tu świeci? Coś dziwnego. Nie wiem, chyba go ściąga na prawą stronę w ogóle. Kurczę, masakra. Niby człowiek wiedział, a jednak się łudził. W ogóle tutaj tak, ogranicznik skrętu, tu na maksa w lewo skręcone, to praktycznie dotyka owiewki, a w prawo, nie wiem czy to będzie widać, jest większy w ogóle odstęp. O. No nie no, ściąga go w prawą stronę. Ale fatalnie. Fatalnie. Podziękujemy temu panu. No, strasznie go ściąga w prawą stronę. Widać, że tu był niezły strzał, szczerze mówiąc. Sprzedawca nie powiedział mi tego przez telefon. Powiedział, że tylko, kosmety- tylko kosmetyka. Także no fajna kosmetyka. Chwila, czy ja dobrze wjechałem? Nie, chyba źle. No nic, wracamy ze smutkiem do domu. Zetka fajna, ale... Ale nie będę, nie będę kupował takiego bitego motocykla. Ale ja, ja nie umiem trafić z powrotem.
No ściąga go w prawą stronę. Kurde, lipa. Ściąga go w prawą stronę. Się śmiej, ale masakra.
Mówiłem, jak spojrzałem na tą kierownicę.
No. Ja, ju, ja już widziałem, patrz, wiesz dlaczego ja...
Kierownicę, bo coś mi nie tak.
Wiesz, wiesz dlaczego ja skręcałem tak nią? Lewo, prawo? Patrz to. Patrz tu w lewo, nie? Widzisz? Jaka malutka szpara? A tu w prawo jest o wiele większa.
Dlatego ci mówiłem, bo jak on był postawiony, to mi właśnie coś tutaj już kurwa nie grało. Jak tak spojrzysz, że inaczej jest koło, a inaczej to.
No. Kurde, i tyle kilometrów, nie?
Teraz masz na prosto i też widać taką małą różnicę, ale widać.
Ta? Czekaj. Z- zobaczę może. W ogóle check engine się święci, świeci.
Go no to wiesz.
Gdzie mówisz? Czekaj, zgaszę.
Taką różnicę pomiędzy kierownicą a oponą. No. To nie leci identyko prosto.
Ty no. Ej, bez kitu, ale to fest widać.
No i ja właśnie to ci mówiłem, to i powiedziałeś, że kierownica nie jest prosta.
No.
Ja ci powiedziałem, że jest, to stwierdziłeś, że nie.
No. Nie, bo ja tego tam nie, nie, nie widziałem, wiesz?
No to ja młody, ale nie głupi.
Ja. No nic, oddaję mu i jedziemy, nie?
Ja nie.
Kurde.
Ale pojechałeś się.
Masakra. Chłopie, nawet nie gadaj. A tu nie wjadę.
E, ta, ciepło, ale wie pan co, tak go ściąga w prawo. Po prostu no zawiodłem się.
Ściąga to znaczy?
No ściąga w prawą stronę, jest po jakimś mega dużym strzale. Puści się kierownicę i motocykl strasznie, strasznie ściąga na prawą stronę. Zresztą nawet jak, jak się, jakby się tak przyjrzeć, to w ogóle koło jest na przykład teraz prosto, nie, nie jest równo względem lampy, nie?
Na półce, a nie na, nie na ściąganie.
Słucham?
Może na półce, a nie, a nie.
Specjalnie wyjechałem kawałek dalej, żeby się upewnić, czy to nie wina nawierzchni, ale cały czas puści siekierę.
Ale że jest krzywo, czy po prostu ciągnie?
Ciągnie, puści, trzeba się tak rozpędzić do siedemdziesięciu.
Dobra,
A teraz to sobie może sprawdzać.
dobra, spierdalamy.
Kurde, debil. Ach. Bez kitu, wiesz, najgorsze jest to, że przez telefon inna gadka.
No.
Tylko kosmetyka, tylko kosmetyka, nie? A przyjeżdżasz, chłopie, a to kurde.
A to może na półce jest krzywy.
Co?
A teraz może na półce jest krzywy, kurwa.
No. Co ty, on jest po, po srogim strzale, nie?
Wydupił na bok i wydupił gdzieś przodem, nie?
Możliwe, no. Wiesz, Niemie- Niemiec to na szybko jakoś tam prostował. <laughs>
Zależy, czy Niemiec, czy tutaj.
No. No nie wiem, nie, ch- nie chce mi się nawet na niego czekać, nie?
No to na co mu czekamy?
O. Dobra, co, jedziemy, nie? <laughs> No, to elo. No to już jesteśmy po przejażdżce Kawasaki Z dziewięćset. Ogólnie spodziewałem się czegoś zupełnie innego, bo po rozmowie ze, ze sprzedawcą, no sprzedawca zapewniał mnie o tym, że tylko kosmetyka jest do, do, do zrobienia, czyli tak jak, tak jak widzieliście na zdjęciach, gdzieś tam lewa strona przytarta, niby po jakiejś szkodzie parkingowej, ale na miejscu okazało się, że e, motocykl jest totalnie krzywy, to znaczy nie dość, że w ogóle ściągał na prawą stronę, tak jak było widać na, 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 na tych ujęciach z jazdy, e, to jeszcze w ogóle jak, jak się spojrzało na, na przód motocykla, to koło było, jak to nazwać?
Brak, brak symetrii osi.
O, brak,
Przód się, przód opony nie zgrywał się z kierownicą w ogóle.
dokładnie tak, lampa była powiedzmy skierowana delikatnie w lewo, a koło było prosto, także w ogóle nie wiem, ktoś kto to składał, to też chyba po prostu był jakiś ślepy. Także no niestety. Także jakby ktoś chciał ogólnie zobaczyć sobie Kawasaki Z dziewięćset z firmy Motofun w Ścinawie, tak, Ścinawa, to nie polecamy.
Nie polecam.
dwieście czterdzieści kilometrów na marne, no ale co zrobić. Człowiek się napalił i, i tak czasem w życiu bywa. Także nic, trzymajcie się, na razie i widzimy się na wiosnę.